I never knew that a kid like me could take his mic around the world and flash the big ass D and rock the masses. From Madrid to Calabasas, Tijuana, Mexico, bootleg demos in Tokyo. Say they know me though, 'cause I be put.
Everyone can tell that this.
Cześć!
Witam.
Witamy was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Magicka Pojedynki. W dzisiejszym odcinku będzie rewanż Szymona na mnie, o ile mu się uda.
Mr. Chucka, a nie Szymona.
Mniejsza. Ustawiłem limit czasu na 10 i limit wyniku na 10, aby film był krótki, konkretny i w ogóle. No to co?
Tryb bojowy włączony, zniszczyć Szymona. Rakiety nuklearne zostały wysłane do trąb za 10 minut.
No to cięcie, bo ładowanie musi być.
Ok.
A, chwila, nie zabijam mnie jeszcze. W tym odcinku, skoro mówiliście, że odcinek był, że tak powiem, trochę nudny z tymi kombinacjami, dzisiaj będziemy używać tylko promieni, bez pancerzy i będzie git.
Nie próbuj do mnie podchodzić, demonie ludzkości. Shit.
Gdzie jesteś?
A nie powiem. O ty gnoju! Muszę mieć ten rewanż.
Nie wiem, czy ci się uda. <laughs>
No.
Kurde, skubany. 1-1. Od razu się konkretnie zaczyna. Nie, tylko nie to!
<laughs> Krążek!
Dysk mi wypadł. Ej, dobra, zostaw mój dysk.
<laughs> Nie mogę już go wyrzucić.
Nie ma tak.
Shit.
Ale kostur został. Nie, kliknąłem tarczę.
I nie.
Dobra, dysku nie bierz, bo to jest bardzo śmiercionośne.
O, wysadziło mnie! Lecz, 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 lecz. Nie.
2-4. Od razu konkretnie idzie.
Kurde.
Nie. Ha.
Ile będziesz tak ten... O shit. Jest, nie zaliczyło.
Jak to?
Odepchnęło mnie i nie zabiło. Shit.
Widzisz, od razu jest więcej emocji.
Mhm.
Jakaś paletka. Co ja zrobiłem? Nie!
Tak. No. Jak tam, Marcinie, się czujesz?
I zarąbiście. A wiesz dlaczego?
Dlaczego? Kuźwa, nie używaj tego.
Sam prawie umarłem. Dobra. Nie używamy takich chamskich czarów, więc... Tak, jeszcze się podjarałem.
Au. Ła. Jest 5-5. Kto wygra?
Pewnie ja.
Jest, nieśmiertelność miałem przez chwilę.
To tylko przez chwilę.
Jest!
Co to jest?
Co się stało?
Nie wiem, umarłeś. I zaliczyło?
Jakim cudem?
A, bo ja tą minę postawiłem.
Nie lubię cię.
Lol. Skończ to nagrywanie.
Nie.
Kto wygra? Kto wygra? No mów, Czaku. No mów, kto wygra?
Nie.
O, książka jakaś.
Giń.
Kurczę, nawet książki mi nie dał zabrać, no.
Zobaczę, co to za książka. Nie, znikaj. Tornado. Spadaj. Co ty użyłeś?
O ty!
O nie! O. Coś ten twój rewanż nie wychodzi.
Proszę. Jest na razie jeszcze mi brakuje 3 punktów do wygrania.
A jednego do pokonania mnie.
Shit. Mam nadzieję, że znowu nie przegram.
Przegrasz, jeden punkt mi został, tobie jeszcze 3.
Odejdź ode mnie. Bez tego.
Spokojnie.
Shit, czemu tarcza... Padaj.
Dziękuję, wygrałem!
Kurde!
A więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie.
Cześć.
<laughs> Genius!
Zabiję się!
Tryb bojowy wyłączony. Szymon wyeliminowany.
Ha!
Będę jeszcze chciał rewanżu. Zobacz.
Spokojnie.